Takmış koluna elin adamını, beni orta yerinden çatlatıyor. Ağzında sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Biz böyle mi gördük babamızdan, ele güne rezil olduk. Yeni adet gelmiş eski köye bak. Kıran yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püskül belam. Yakalarsam.
Szła przez pustynię, szła karawana, szła karawana. Wielbłąd bystry miał wzrok, wodę widział co krok. Lecz pragnienie też me usta bardzo, bardzo ciężko. Bo dookoła był piach, taki suchy, że strach. A ta woda złudzenie optyczne.
Bo, em, Bolet Lolet em, em, siedział. No bo em, y, dużo chodził, no i em, już był bardzo taki zmęczony i miał garby. Bo chowa tam swoje jedzenie. Żeby dwa, żeby dwie ludzie mogli dwa, cho, mogli dwa tam siedzieć. Bo magazynuje wodę. Bo tam już szybciutko jeszcze jest. Mamy wszystkie łopatki, to zmagniemy i będziemy robić inną rzecz. Bo on, bo, bo on wody nosi. Bo musi gromadzić dużo wody. Bo nabiera wody. Bo ma wodę tam. I jak pije, to tam ma wodę. Żeby dużo wody się zmieściło.
Wielbłąd ma dwa garby, żeby było wygodniej między, nim, między tymi garbami siedzieć, żeby się nie spadało z wielbłąda.
Bo nosi ludzi.
Kleopatra z Muflon Fakty. Dziękuję za uwagę.